Głos kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy? To my Polacy.
Bez wódki grymasy, to my Polacy. Stale bez kasy, to my Polacy. Wieczne cwaniaki, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy? To my Polacy.
Lubi nas niewielu, większość nienawidzi. Boją się wszyscy, w szczególności Żydzi. Polak cię okradnie, Polak cię dopadnie, Polak nie popuści, gorsi to są tylko Ruscy. Mamy tu Meksyk, o jakim nawet nie śnisz. Wierz mi, to świat trzeci, ale lubię własne śmieci. Teraz powtarzajcie, dzieci, to dla was nowy wierszyk. Żaden madafaka nie podskoczy do Polaka. Wolę polskie gówno w polu niż fiołki w Neapolu. Znasz ten bajer? To nie z nami ten frajer. Korzenie głęboko w gruncie, wychowani na buncie. W nienawiści do wroga, miłości do Boga. Fanatyzm niszczy, ale bliższy jest mi kraj ojczysty. Każdy inny.